Zbigniew Tucholski, mąż legendarnej artystki Anny German, zmarł jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ponad czterdzieści lat po jej śmierci. Materiał wideo przybliża historię ich głębokiej, pełnej wsparcia i miłości relacji, a także kluczowe momenty ich wspólnego życia oraz kariery Anny German. Dzisiaj napłynęły do nas przygnębiające wieści dotyczące odejścia męża znanej artystki. Odciął się od tego świata ponad cztery dekady po swojej ukochanej żonie. Zbigniew Tucholski, małżonek Anny German, zmarł jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Był mężczyzną, który zawsze otaczał swoją żonę wielkim szacunkiem i miłością. Od momentu, w którym ich drogi się przecięły, jego uczucia były niezwykle głębokie i trwałe. Miłość, jaką darzył Annę, nie znała warunków ani ograniczeń, stanowił dla niej nieocenione wsparcie zarówno wtedy, gdy triumfowała zawodowo, jak i w chwilach, gdy przyszło im mierzyć się z przeciwnościami losu. Dla Anny German Zbigniew był ostoją, jego obecność była tak naturalna i pewna jak świt każdego dnia, nawet gdy życie stawiało przed nimi różnorodne wyzwania. Ich miłosna opowieść wiodła od pełnego emocji pierwszego spotkania, przez okresy pełne dramatycznych wydarzeń, aż po spokojną i harmonijną codzienność. Anna German przyszła na świat czternastego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku w mieście Urgencz, które znajduje się na terenie obecnego Uzbekistanu. Jej wczesne dzieciństwo było naznaczone wędrówką po terenach Związku Radzieckiego. Wraz z matką Irmą poszukiwały aresztowanego w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku przez N K W D ojca. Drugi związek Irmy z Hermanem Bernerem, zakończony jego tragiczną śmiercią w bitwie pod Lenino, stał się punktem zwrotnym, który pozwolił rodzinie wrócić do Polski i osiedlić się we Wrocławiu. To właśnie tam Anna ukończyła nie tylko szkołę, ale również studia w zakresie geologii. Mimo naukowego kierunku, jej pasja do muzyki rozwijała się nieprzerwanie od najwcześniejszych lat. Zbigniew Tucholski był wówczas młodym i ambitnym asystentem na Politechnice Warszawskiej. Jednak los pokierował go do Wrocławia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na skutek spraw służbowych. Pewnego upalnego dnia postanowił spędzić czas na pobliskiej pływalni, gdzie zauważył Annę German. Jej obecność od razu go przyciągnęła, nie tylko dzięki urodzie, ale również dzięki temu, jak z zaangażowaniem i pasją mówiła o śpiewaniu, jej oczy pełne były blasku i radości. Upalny czas lata na pływalni stał się początkiem ich znajomości. Zbigniew przypominał sobie, jak dostrzegł ją, wysoką blondynkę pogrążoną w lekturze na kocu. Nie minęło wiele czasu, a pojawiła się między nimi rozmowa, która zaintrygowała go jeszcze bardziej. Wkrótce odkrył, że prawdziwym światem Anny była scena.
Była zaangażowana w działalność Teatru Studenckiego Kalambur, a podczas spotkań w rodzinnym domu Tucholskich jej talent w pełni się objawił, gdy w towarzystwie pianina rozbrzmiewał jej śpiew, który zachwycał wszystkich obecnych. Po ukończeniu studiów z zakresu geologii, Anna German przystąpiła do egzaminu państwowego, który umożliwił jej zdobycie licencji piosenkarki. Wkrótce potem jej talent zaczął być dostrzegany na różnych prestiżowych festiwalach muzycznych. Początkowo zyskała uznanie w Sopocie dzięki utworowi Tak mi z tym źle, a następnie w Opolu triumfowała z niezapomnianymi tańczącymi Eurydykami. Jej kariera muzyczna nabrała zawrotnego tempa, pełnego licznych koncertów, występów na festiwalach i podróży zagranicznych. Przez ten czas nieodłącznym kompanem Anny pozostawał Zbigniew Tucholski. Ich spotkania odbywały się regularnie co sobotę. Zbigniew wiernie podążał za nią po całej Polsce, wspierając ją bez słów, oczekując na nią w studiach nagraniowych i towarzysząc podczas koncertów. Chociaż ich miłość rozwijała się w subtelny sposób, po latach Zbigniew przyznał, że po raz pierwszy usłyszał wyjątkowy głos Anny podczas wizyty u swoich rodziców w Warszawie. Obecność fortepianu w domu zachęciła Annę do spontanicznego zaśpiewania kilku piosenek, co całkowicie urzekło jego rodzinę. Relacja Anny i Zbigniewa charakteryzowała się niezwykłą harmonią i głębokim zrozumieniem. Zbyszek wielokrotnie wspominał, że darzył Annę niemalże czcią, otaczając ją nimbem niemal mistycznego uwielbienia. Ich wspólny przyjaciel Mieczysław Gajda zauważył, że stanowili doskonałą parę, która swą dostojnością przypominała posągowe postacie. Oboje byli wysocy, spokojni i mieli ciepłe usposobienie. Cieszyli się, mogąc przynosić szczęście innym ludziom, a Anna chętnie obdarowywała bliskich podarunkami, które zawsze przywoziła z licznych podróży. Jednak życie Anny dramatycznie się zmieniło w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Podczas powrotu z koncertu we Włoszech uległa poważnemu wypadkowi samochodowemu. Trafiła do szpitala w bardzo ciężkim stanie, pozostając w śpiączce przez tydzień. Urazów, jakie poniosła, było wiele, zacząwszy od czterdziestu dziewięciu złamań po poważne krwotoki wewnętrzne. Rokowania lekarzy były pesymistyczne i niewiele wskazywało na to, że kiedykolwiek wróci do pełnej sprawności. Jednak Zbigniew okazał się niezłomnym w swej wierze i determinacji. W swoim mieszkaniu zorganizował dla Anny przestrzeń do rekonwalescencji. Przez długi czas była unieruchomiona, zamknięta w gipsie sięgającym aż po szyję, ale dzięki pomocy Zbigniewa znalazła siłę, by przejść trudną drogę do odzyskania zdrowia. Z pamięcią o jego niesłabnącym wsparciu i specjalnym przyrządzie do rehabilitacji, który sam skonstruował, Anna powoli, ale skutecznie, wracała do formy.
Aż w końcu, po trzech latach pełnych wyzwań i mozolnej pracy, ponownie stanęła na scenie, dając świadectwo swojej niezłomnej woli i pasji do muzyki. Po trzynastu wspólnych latach, pełnych życiowych doświadczeń i emocjonujących momentów, Anna i Zbigniew postanowili sformalizować swoje uczucie. Ślub odbył się w malowniczym Zakopanem, znanym z pięknych krajobrazów i niezwykłej atmosfery, dokładnie dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Młoda para powiedziała sobie sakramentalne tak w urokliwej willi Obrochtówka, a uroczystość miała kameralny charakter, z udziałem jedynie najbliższych im osób. Anna, z charakterystycznym dla siebie poczuciem humoru, często wspominała, że miała słabość do chłopców niższego wzrostu, co czyniło jej wybór partnera nieco zaskakującym. Zbigniew był wysoki, wysportowany i angażował się w kulturystykę, co idealnie dopełniało ich związek. Anna z uśmiechem stwierdzała, że mąż przewyższa ją zaledwie o dwa centymetry, a ich wspólne spacery nie wzbudzają niczyjej ciekawości. Trzy lata później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, kiedy Anna zbliżała się już do dojrzałych lat życia, podjęła odważną decyzję o zostaniu matką, mimo że lekarze wyrażali pewne obawy zdrowotne. Pomimo lęków związanych z chorobą nowotworową, którą wtedy zdiagnozowano jako dolegliwość kostną, marzenie o dziecku zdawało się przesłaniać wszelkie trudności. Anna pisała do swojej przyjaciółki, malując obraz codzienności, w którym czerwony wózek dziecięcy porównywała do maków kwitnących w ogrodzie, i nie kryła nadziei, że wszystko zakończy się pomyślnie. Marzenia Anny się spełniły, gdy dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku na świat przyszedł ich ukochany syn, Zbigniew junior. Te chwile wypełniały ich dni radością. Osiedli na warszawskim Żoliborzu, gdzie stworzyli ciepły dom, celebrując każdą wspólnie przeżytą chwilę w pełni i szczęściu. Jednak życie potrafi być nieprzewidywalne i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku złośliwy rak zaatakował ponownie, z większą siłą. Anna, będąc już w Australii na trasie koncertowej, miała niepokojące przeczucie, że może to być jej ostatnia podróż artystyczna. Po powrocie do kraju ograniczyła swoje występy tylko do tych dla najbliższych, odchodząc od publicznych koncertów. Po długiej walce z chorobą Anna zmarła dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, zostawiając po sobie siedmioletniego syna oraz pogrążonych w żałobie męża i matkę. Jej mąż Zbigniew wspominał, że przez długi czas nie był w stanie słuchać utworów, które Anna wykonywała, ale jej obecność w jego życiu była niezatartą częścią jego codzienności. Zbigniew Tucholski przez całe lata pielęgnował pamięć o żonie, dbając o każdy szczegół jej dziedzictwa. Opowiadał z czułością o wspólnie spędzonych chwilach, ukazując obraz miłości i lojalności. Mimo że dźwięki jej piosenek początkowo wywoływały ból, nie zapomniał o Annie ani na moment. Pozostał przykładem oddania i partnerstwa, które potrafi przetrwać nawet największe życiowe burze, nie gasnąc wraz z ostatnim tchnieniem.
Zbigniew Tucholski opuścił ten świat jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozostawiając za sobą spuściznę nie tylko jako wybitna osobowość polskiego świata artystycznego, ale przede wszystkim jako mężczyzna, który doświadczył miłości wyjątkowej i niespotykanej głębi. Jego życie było swoistym hołdem dla tej jedynej miłości, jakiej doświadczył z Anną. Rozdzieliła ich śmierć, którą Zbigniew przeżył o ponad cztery dekady, co samo w sobie jest świadectwem jego niezwykłej wytrwałości i siły duchowej. Historia ich związku jest niczym niezapomniana epopeja, która mimo upływu lat nie straciła nic ze swojej intensywności i piękna. W polskim środowisku artystycznym ich relacja jest postrzegana jako jedno z najbardziej inspirujących świadectw miłości, będących przykładem dla kolejnych pokoleń. Z dala od rozgłosu i fleszy, ich historia była subtelna i prawdziwa, ukazując, że miłość może przetrwać wszelkie trudności, a nawet próbę czasu. Kryje się w niej unikalna mieszanka pasji, wierności i oddania, które razem tworzą jedną z najpiękniejszych narracji o miłości w historii polskiej kultury.
Witamy na kanale, gdzie odkrywamy opowieści o dramatach i życiowych zakrętach. Słuchamy prawdziwych historii pełnych emocji i wzruszeń, by dzielić się nimi z Tobą. Zasubskrybuj nas, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych opowieści o miłości.